Cześć widzowie, dzisiaj robimy opening karnetu zadymiarskiego. Mamy cały karnet, ale tutaj na dole sobie do 25 odebrałem, a tak poza tym to jest cały. I robimy dzisiaj opening. No to zaczynamy od początku. Pierwsze to 1000 błyskotek, no i następnie ikonka gracza. I lecimy teraz 100 kredytów. Kolejne błyskotki. Teraz mamy 1000 pieniążków. I kolejna ikonka. Teraz kolejne 100 kredytów, 100 błyskotek i 10 gemów. I nowa odzianka kolejna. 1000 punktów mocy, 100 błyskotek, 100 kredytów. Kolejna odzianka ze słoneczkiem. To kolejne 1000 monet mamy. I wlatują błyskotki, kredyty. Może się mi się uda odblokować Leona. I kolejna nowa odzianka. Kredyty, błyskotki, 1000 pieniążków i znowu spray, taki z karnetem. To się uśmiecha. 100 kredytów, 100 błyskotek i teraz to sobie zostawimy na koniec. Zobaczymy, kogo mogę wybrać. Później sobie się zastanowię. I na razie lecimy 200 kredytów. No i pierwszy Stardrop. Otwieramy i rzadki. Nie. No i 100 błyskotek. To jest 10 i kolejne 10 gemów. Jeszcze odzianka i drugi Stardrop. Nie, no znowu rzadki. Teraz 2000 pieniążków. Trzeci Stardrop. No to do trzech razy sztuka. Niestety rzadki. Ale na końcu będzie legendarny. Także no lecimy do niego. Błyskotki. Teraz znowu 200 kredytów. I taka smutna odzianka. No ja jestem teraz smutna, że nie mam żadnego legendarnego Stardropa, ale uwaga, otwieram i legendarny jest! Tak jest! Ta ikonka zadziałała. Niech teraz każdy zostawi na tym kanale subskrypcję i lajka. Ja otwieram. 3, 2, 1. I gwiezdna moc do Grifa. No dobra. Pierwsza legenda. Jest dobrze, jest pierwsza legenda. No to jeszcze raz otwieramy. I rzadki tym razem, ale nic, mamy tu jedną legendę. Także jest dobrze i mi się wydaje, że uda mi się zdobyć Leona dzisiaj. Teraz taka szczęśliwa odzianka, no bo ja jestem szczęśliwy. No i kolejny Stardrop, epicki. Dobra, mamy epika i 500 podwajaczy, no dobra. Lecimy kolejne 20 gemów, 100 błyskotek i teraz może sobie zostawimy wszystkie Stardropy na koniec. Więc otwieramy sobie. Nowa odzianka.
No i kolejne 20 gemów. No to teraz odbieramy sobie jeszcze 100 błyskotek. No i po tysiaczku z pieniążków. A teraz jest nowa ikonka gracza jeszcze, ładna nawet. No i teraz mamy 200 kredytów kolejne. Teraz mamy znowu 100 błyskotek, 2000 gemów, znaczy się 2000 pieniążków mamy. I dobra, teraz otwieramy wszystkie stardropy po kolei, słuchajcie. Ale zanim to, jeszcze mamy właśnie tutaj 25 i wiecie co? Ja sobie wezmę 1000 kredytów i teraz mamy Leona. Tak jest, widzowie, teraz mamy Leona. Tak jest. Widzowie, mamy Leona. No i teraz sobie wezmę Gale'a. Już go prawie mamy. No dobra, lecimy teraz ze stardropami. Uwaga, nie. Rzadki, dobra, dawajcie dalej. Co jest? Dobra. Nie, i rzadki znowu. Teraz może się uda? I znowu rzadki, dlaczego? No i teraz jest epicki. Jest epicki, dobra. Musimy lecieć dalej. To jest ostatni star drop i później będzie legenda, słuchajcie, dobra. Mityk. I drugi legendarny, słuchajcie. Drugi legendarny, dobra. Musicie zostawić teraz łapkę w górę pod tym filmem, a ja go otwieram i hiperdoładowanie do Rosy. Niestety ja Rosą nie gram, więc no, ale może się przyda. Dobra. Mamy tutaj przebranie niesamowita Maisie. Od razu je wyposażam. No i słuchajcie, czekałem na to. Legendarny Stardrop. Otwieramy go. Na 3, 2, 1. Dobra. Uwaga. Kolejne hiperdoładowanie do Penny. No, nie jest najgorzej. To jeszcze sobie teraz zobaczymy. Mam 19 tysięcy monet i 140 gemów. W ogóle co się dzieje? Dobra. Gdzie mam tego Leona? Dobra, słuchajcie, ulepszamy go. Na razie na 5. Kupujemy sobie do niego przebranko od razu. Może weźmiemy sobie. Dobra, na razie nie zagrajmy. Potem sobie kupimy jakieś przebranie. Dobra, słuchajcie, no jestem dosyć zadowolony, były trzy legendy w tym karneciku. Ale teraz już otworzyliśmy go, no i teraz już gramy, nie? Okej. Dobra. I w ogóle napiszcie w komentarzu, czy opłaca się ulepszać Rose na hiperkę albo Penny. O, o.
Dobrze. Dobra, i teraz uwaga. Dobra, to nie mam. Dobra. Mam Koletkę i Hankę jeszcze muszę załatwić. Ale Karl zrobił to przede mnie, dobra. Nie. Karl musi to zdobyć. Tu Poco stoi, ale robię od razu niewidzialność. I lecę na Colette od razu, ale Hank mnie chyba załatwi. Dobra, jeszcze raz uciekam. Teraz uciekam. Sobie tutaj z boku. I teraz zaczynam atakować Hanka i Koletkę. Dobra, Koletki chyba nie dam rady, ale Karl ją załatwi, dobra. No i mamy odliczenie. Tylko jeszcze tego Hanka sobie dobijemy. Uwaga. Dobra, i ja teraz się chowam na niewidce tutaj, słuchajcie, z boku. Teraz mnie nikt nie znajdzie. A ten Carlos ma 10. Dobra. Zwycięstwo. Piękne. Piękne zwycięstwo. No dobra, no to sobie mamy kolejny Star Drop. Już jest rzadki, już jest rzadki, słuchajcie, już jest rzadki. No i mi się tak wydaje, że mamy 19 tysięcy monet, to żeby okrągło było, to mamy 20 tysięcy monet. Wow. I 5 tysięcy, no to ja sobie do niego, do Leona od razu kupię przebranie, tylko nie wiem jakie. Czy to, to jest rzadkie, to na pewno nie. Ale może sobie kupimy o to przebranie do niego. Albo o to. O to sobie kupimy Dino Rekin. Dino Leon, sorki. No albo to. Nie, to słabe. To weźmiemy sobie. Uwaga, i mamy to. Dino Leon wyposażony. I ulepszymy go na 6 na razie. Ulepszymy go na razie na 6. Tu już mamy wszystko odebrane. O. No i teraz tutaj sprawdźmy, co my tu jeszcze mamy. Dzisiaj napiszcie też w komentarzu, co mieliście z tego prezentu dzisiaj, z tego 11. I tak sobie myślę. O, 10 punktów mocy mam za darmo. I jeszcze 5 kredytów do Gale'a. Okej, to teraz sobie może zagramy w solo Leonem. Więc sprawdźmy, jak się nim gra.
Dobra. No to zaczynamy. Od razu lecimy na Dynamike'a. Aha, on jest odporny, dobra. Lecimy na Dynamike'a. Dobra, mamy go. Mamy go, mamy go. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Się kampi na niego teraz. I to rozwalę. Dobra. Za późno, za późno trochę cisnąłem to.
Hey, Nita, check me out.
Dobra. I musimy go dobić, nie dobijmy go. A, to jest tego Hanka. O, o. Dobra, na niewidce spokojnie go załatwimy. Ach, zauważył mnie. Zauważył mnie. Muszę się go stąd. O nie! Niestety mnie zabił. No nic. Trudno. To teraz sobie zagramy może rankingowy, tylko sobie jeszcze to odbiorę. Dobra. Albo nie, bo wtedy nie będę mógł grać Leonem. To w 5 na 5 zagramy sobie. No. Mamy dosyć mocny skład. Zaczynamy. Co się dzieje? Ej, słuchajcie. Jak to od razu będzie gol. O, dobrze się nim gra w zadymę, no. Naprawdę. Dobry jest Leon zadymy. Dobry jest Leon zadymy. Słuchajcie, jest 2-0. Bardzo szybko się nie wygrywa. Także no. Zagram sobie jeszcze raz. No. I wtedy będziemy mieć kolejnego stardropa. No dobra. Zaczynamy, ale mi Colt pocisnął. Co się tu dzieje? Co się tu dzieje? Totalnie. No naprawdę, słuchajcie, bardzo szybko się wygrywa Leonem zadymę. 5 na 5. Naprawdę.
I to słuchajcie. A w sumie niepotrzebnie, bo Shade już wrzucił piłkę w bramkę. No dobra, mamy kolejnego Stardropa, o ile się nie mylę. Tak. Dobra. Uwaga, otwieramy. Bardzo rzadki, bardzo rzadki, bardzo rzadki. No nic. Trudno. To ja sobie jeszcze zagram może Buzzem Astralem. I zagram może sobie jeszcze w parze.
Buzz Lightyear, come in peace.
Jedny środek. Sobie jeszcze zbierę skrzyneczki. Aha, Buzz mnie pocisnął. Dobra. <laughs> Słuchajcie. No ciężko. Na środku nigdy nie mogę iść na środek, bo zawsze mnie rozwalają. Nie wiem, dlaczego tak jest. Ale zawsze jak idę na środek, to mnie rozwalają. Dobra. Lecimy na tego, bo tutaj się schowam. Dobra, lecimy na niego. Ale mało HP mam. Dobra, muszę uciekać. A, rzucił na mnie te bomby. Muszę zrobić o tak. Powoli muszę się do nich zbliżać. O, właśnie o to chodzi. Tego bardzo, ale mogą wszyscy na mnie idą. Słuchajcie, wszyscy na mnie idą. Ale jeszcze uciekłem. Jeszcze uciekłem. Jakaś Bibi? Nie. Zbieraj. Nie. Słuchajcie, oni mnie mogą zaraz dobić. Dobra, jest wielkie starcie. Zatrzymaliśmy się. Uciekam. Dobra, uciekłem. Jest, budzi się ten Chester się ożył. Ojej. Dobra, ale nic, mamy drugie miejsce. I to na dzisiaj będzie tyle.
To infinity and beyond!
Pa.